Smile, wejdź, zdejmij kurtkę, powieszę ją.
A pamiętasz, co obiecałaś?
Tak, zrobię ciasto. Zrobię też herbatę. Tylko Smile, możesz tutaj zostać tylko przez 1,5 godziny, dobrze?
Jak to 1,5 godziny? Poszliśmy z 2 lekcji. Posiedzę do 10:00.
Smajlik, nie możemy. Kitty zostaje dzisiaj na noc w moim domu. Jak cię zobaczy, poczuje się urażona. Diana, już przyszłam. Kitty? Jak to się stało, że się tu znalazłaś? Kto cię tutaj wpuścił?
Co to ma być, Diana? Ugadałyście się, czy co?
Diana, twoja młodsza siostra wpuściła mnie do środka. Czemu nie przyszłaś na trening? Uciekłaś ze Smilem, prawda?
To nie w porządku. Kitty, nie zepsujesz naszych relacji. O co ci chodzi?
Smile, uspokój się, chodźmy. Zrobię ci herbatkę i ciasto. Smile, zrób sobie sam herbatkę i ciasto. A ja, Diana, muszę z tobą porozmawiać.
To nie w porządku i najlepsza przyjaciółka zepsuje nasze relacje.